Mamy dwóch potrzebujących. Ja pytam, czy oni chcą piwo. A on mówi, nie, pasztetowa. Także robimy product placement. Także zaraz oni tam czekają sobie na zewnątrz. Fajna pasztetowa. Nie wiem, czy widzicie. Wędlina podrobowa, drobiowo-wieprzowa, parzona w osłonce niejadalnej. No, także tą pasztetową będziemy... A ile to waży? 30 deko. Także chłopaki głodne, piwka nie chcieli, ale chcieli zjeść. Więc na razie robimy zakupy, zrobimy zasięg, a za chwilę zobaczymy małe show. Wiadomo, nie ma nic za darmo. A gdzie robione jest? W Sosnowcu, jakbym nie był teraz w Katowicach, zakład produkcyjny. Także taki numer. Także na razie idzie to cyfr. Wątroba z kurczaka, kasza manna, sól, białko sojowe, cebula, czyli mięso oddzielone mechanicznie, to jest klucz, nie? Czyli wszystko, co jest oddzielone mechanicznie, to jest dziadostwo. I tak naprawdę, no chłopy chyba wiedzą, co jedzą, także zobaczymy, jak to wyjdzie, także czekamy. Na razie robię zakupy w Biedronce, także jak zrobimy, to wyjdziemy, chłopaki tam stoją. Mówię, nie, nie, za darmo nic nie ma. Także zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Poproszę żonę, żeby mi trzymała telefon, żeby to można było dobrze pokazać. Tyle to. Także bardzo ciekawa rzecz, że nie chcą alkoholu. Także zobaczcie, że jak już się ponapijali, to stoją pod sklepem. I tak naprawdę cena cukru 6 zł, a jak kupisz 5 sztuk 4,49. 6 zł cukier. Jesteśmy u siebie w Biedronce. Także temat pasztetowej dzisiaj. Chłopaki stoją na zewnątrz, także nie chciał, ale musiał. Także zobaczymy, jak to będzie. Stoją, czekają. Jeden bez zębów, także chyba zrobi tylko o tak. Będzie wciągnięte. Więc zobaczymy, jak to będzie. To jako 720, tak?
Poczekaj zaraz. Moment, to na koniec.
Czyli to na koniec, tak? Na razie widać 40, o, już 80 zł mięso. No to zaraz zobaczysz, ile wydaliśmy na zakupy. Już jest 120 zł.
Dobra, okej.
No to zaraz zobaczysz, przeliczymy w euro.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, stąd nie wyjmuj.
No, wiem, tylko o.
Możesz się nie dotykać.
No i ten, sztuki.
6. 2.
Może coś z nimi nie tak.
Nie wiem, 6.
Za lekkie albo za ciężkie. No.
No nie rusz, zostaw.
Połóż jeszcze raz. A, sztuki może.
6 czy 8?
A no właśnie.
2, 4, no 6.
6. Czeka, zaraz podejdzie.
Wróć, 7.
7, a oszukać chciałaś.
2, 2, 2, 6. 2, 4, 6.
Dobra, czekaj na pomoc.
Ja już sekundę, dobra? Nie wiem, o co chodzi.
6. Zaraz będzie kaszanka i scha, poczekaj.
A, aha.
Możecie zerknąć na swoim zacnym oku kod? Kod mi jest potrzebny. Nie ma na okienku tam.
Pomidory gołąbki.
494, dobra.
Wybierz z listy. Należy podać ilość. Umieść artykuł w strefie pakowania. Wybierz z listy. Czy chcesz poprosić o pomoc?
Dobra, i teraz wprowadź kod.
No i teraz wodę ręcznie.
Wprowadź kod 720.
720. <clears throat> Woda. A, i trzeba go odłożyć?
A.
Ty, o na tym postawimy. Czekaj, daj.
Już jest?
Jest.
Woda jest.
To pewnie to.
To pewnie ty.
Dobra.
Nie to ja z tymi rzeczami.
Trzeba było od wody zacząć na początku.
Tak.
No teraz.
Zabierz mi to.
Szybciej nie wyszło. Dobrze. O to tu chodziło.
Dobra, masz.
Masz już? Dobra.
Padnie ci.
Co?
Padnie.
Nie.
Chleb można było im jeszcze wziąć.
Dobra. To ja sobie to sam załatwię. Dasz radę? Gdzie kolega?
Jest, jest, jest.
<laughs> Powiedzcie, o co chodzi z tą kaszanką?
Tak?
Czy pasztetową?
Klucze.
Będziecie jeść?
Dziękujemy ślicznie i życzymy miłego.
Dlaczego się do roboty nie weźmiecie?
Ja na ręcu jestem.
Na rencie?
Nie mam nóg, no naprawdę. Pokazać, dotknij pan.
Nie, on ma protezę.
Aha.
Tu nie ma naprawdę.
Czyli co? A jakby było można, bo nagrywamy, chcemy was zaprezentować. Powiedzcie, czemu ta pasztetowa? Bo ona łatwiej ją się je?
Bo tak,
Zębów nie macie?
Najtańsza jest.
dobrze, chleby mamy,
Tak, najtańsza.
Najtańsza?
o.
Najtańsza i
Ale przed chwilą jak pytałem o piwo, bo pytałem, czy chcecie piwa. Powiedzieliście, że nie chcecie piwa, chcecie pasztetowej.
tak, zgadza się.
I to mi zaimponowało, dużo osób nas nie ogląda. Chodzi o to, że jak już się wypiło, to jeszcze się chce zjeść. Tak po prostu.
No, słuchajcie.
Czyli
Bo organizm pada, trzeba siłę mieć. Siłę trzeba mieć, bo jak się nie je, nie ma siły.
a w ogóle alkohol, krótkie pytanie, to kupujecie w sklepie, czy ktoś pędzi?
I nie można iść nigdzie do pracy.
W sklepie, jak
O.
Serio?
tak,
Ale skąd macie pieniądze?
no jak? Toż powiedziałem, że no, rentę mam.
Z renty? A ile tej renty? 1500 zł? Dwa? Tajemnica.
Ukradli.
<laughs> Czyli co?
Szczerze mówię.
Zjecie, ale powiedzcie, cały dzień to spędzacie na czym? Pochodzicie trochę, pozbieracie jedzenia, później znowu do domku.
Nie konkretnie.
Nie?
Nie, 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 nie. Ja też mam rentę.
Nie, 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 proszę
Tak?
Jestem po wypadku, tak.
pana, to.
Czyli wiecie, nie mogę was traktować jako bezdomnych nierobów, tylko jako osoby, które mają renty, mają po prostu choroby i tak naprawdę jakby dać wam robotę i powiedzieć, żebyście nie pili, to byście robili, przykładowo.
Nie, ja mam mieszkanie własne.
Ja nie mam.
Ja robotę mam, ale jeszcze za wcześnie.
A w czym pracujesz? Tak?
Tak, jeszcze za wcześnie.
Do emerytury.
Muszę dokończyć. No, ja mam rentę.
Ale mi zaimponowaliście tym, że ja pytam o piwo, a wy nie chcecie.
No.
To jest dla mnie niezłe, że chodzi o to,
Wspaniałe?
Szacunek.
że to jest mniej więcej tak. Widzę gościa stoi pod sklepem. Na pewno on stoi, tylko chce się nachlać. On się już napił, on już nie chce pić, on chce zjeść. <laughs>
No, ale są tacy, co są, jak to ja mówię, są tacy, co kurde naprawdę są nachalni, niegrzeczni, niemili.
Nie wiem, czy wiecie, że takim spokojnym zachowaniem się więcej zyskuje. Bo jest Janek pod kościołem, nie wiem, czy znacie Janka. Taki sobie Janek.
A ja wiem o kim.
I powiem wam tak, on jest jeszcze lepszy jak wy.
Tak, muszę. Ja wiem, z wąsem
Janek.
Nie.
No.
taki biały.
Janek jest jeszcze lepszy.
O, turysta.
Dlaczego? Ja jestem... Oj, turysta, właśnie, turysta.
No.
Miałem z nim pojechać wczoraj do Siedlec.
Ale on właśnie Siedlec jest?
No nie, obok Siedlec tam gdzieś, nie? Mieliśmy wczoraj pojechać. Ale zgubił się.
Ale powiem wam tak, ubrany byłem, bo idę pod pomnik JP2. Wyskakuje raptem. Wyskakuje, on słowa, ja to i zaczyna nawijkę. Ale
Tak, on jest bardzo Ojej, no.
Toż on nas oszukał. Dla mnie 70 zł, dla niego pieniądze.
Dla mnie 80.
O, mamy konflikt.
Tak, no.
Mamy konflikt.
Oszukał nas.
Bo jak?
Oszukał.
Tak, długu nie oddał.
Czyli
Możemy to przed kamerą każdemu.
mamy konflikt. Czy co, jak go spotkam, to
Tak. Dla mnie 80, dla niego 73.
Nie, 70, dla mnie 75 zł dokładnie.
Dla mnie 8.
musi odpracować. A jak go dorwiecie na ulicy, to co mu zrobicie?
Tak, 8. Nie.
Nie.
Nic, bo nie oddamy.
Nie pobijemy go, na pewno go nie pobijemy.
Ja za 75 zł nie będę człowieka
Może są.
Tutaj
krzywdził.
Nie.
Grzegorz każe mi się zapytać, co sądzicie o PiS. Partia rządząca, Kaczyński, te sprawy.
No.
Czy oni wam pomagają? Czujecie się bardziej bezpiecznie, że rządów PiSu czy PO? Czy w ogóle macie na to wyjebane?
Nie, nie, tutaj to PiS. Ja wiem.
Na życie nie jesteśmy wyjebani.
Na życie nie, ale jeśli ceny poszły do góry, wasze pensje nie poszły. Aż tyle. No 13, 14, ale wy macie tylko jak macie, ty masz rentę przykładowo, nie?
No, to będę miał.
Ja też mam.
W kwietniu.
Ja po wypadku.
W kwietniu będę miał tam
Nie wiem, czy znasz chorobę hemofilii.
To choroba krwi. Nowotwór.
Nie, to nie nowotwór. To jest, nie ma skrzepliwości.
Czyli jak się skaleczysz, to bardzo problem jest.
Nie mogę się skaleczyć, nie ma nic.
do szpitala od razu.
Zęba nie mogę wyrwać. No. A jeszcze teraz byłem w szpitalu, o, kolega wie, krwotok wewnętrzny miałem.
No, naprawdę.
Tak, i mam wodobrzusze.
No. Mówię w Warszawie myślę,
Nie mogę pracować.
Czyli tak naprawdę, zobaczcie, możemy zmienić sposób myślenia ludzi o osobach, które stoją pod sklepami, po pierwsze. Po drugie, takie określenie przyszli albo zbierają, żeby się napić, a tak naprawdę nikt nie patrzy, że na przykład jestem niepełnosprawny, mam problem z nogą, albo napiłem się, wjebałem się pod pociąg i mi ujebało nogę.
no tak. No
Przykładowo. Czyli jest tak naprawdę, że łatwo się ocenia, tak jak Janek.
krew.
Ja spojrzałem, ale on to robi specjalnie. Dlaczego robi to specjalnie? Tu zaszczany, tu zabrudzony, a stoimy pod kościołem i on mówi tak, poczekaj, zaraz ci coś pokażę.
Tak, tak.
Idzie do gościa, mówi, ja jestem biedny, potrzebuję na jedzenie. Dostał 10 zł. Trzyma te 10 zł w ręku i od razu mówi, zaraz ci coś pokażę. I idzie pod pomnik i do pani. Proszę pani, czy pani jest biedna? I te 10 zł od razu jej dał. Mówi, bo z ciebie będę miał więcej. Także generalnie 30 zł mu wtedy dałem, będę szedł, bo zaraz żona się będzie wkurzała. Także wszystkiego najlepszego. Chcieliście, nie chcieliście alkoholu, dałem wam tą pasztetową.
Ale dla nas jeszcze byś 5 zł załatwił Porozmawiamy jeszcze.
Super, także dzięki panowie, ja kończę, bo się żona będzie denerwowała, także w zdrowiu się trzymajcie, jak coś jakieś tam...
Dobra.
Szacunek, miłego życzę.
Słuchajcie, a jak już żeśmy się spotkali, mówię, jakiś czas znowu jakiś nakrętkę zrobimy, porozmawiamy, może Janka
Ale tego, mogę coś poprosić jeszcze?
Jeszcze raz, jak się ładnie, ładnie będziecie pokazywać to, kim jesteście.
Ale z serca. No, ludźmi.
Nie pokazujcie, może inaczej, nie pokażmy prawdziwy obraz człowieka, który stoi pod sklepem, a nie to, co oni, ludzie o nim co myślą. Bo ludzie myślą, wiecie o czym.
Czy ja powiedziałem wulgarne słowo?
Nie.
Przez ten czas, co rozmawiamy?
Właśnie, zobaczcie, czyli tak naprawdę patrzę, pomyślałem, a nie myśl, tylko zastanów się, dlaczego on tu jest, stoi. Także dzięki panowie, trzymajcie się
Kolega bez nóg, ale my na grzyby jeździliśmy, jeździmy.
A
Ile pieniędzy zarobiliśmy?
na grzybach. Dobra, gonię panowie,
ja bardzo lubię.
Bardzo pięknie.
także 10 osób to niedużo.
Ale mogę przeprosić jeszcze raz.
Cześć, co tu się dzieje? Nic, to są chłopaki, pomogliśmy.
Ale dałoby się jeszcze 2 złote.
Pasztetowa. 2 złote mam, zostało mi, patrz. Zostało 2 złote, 2 złote i 1 grosz. <laughs> Trzymajcie się, czołem.
Dobra, jak masz na imię, powiedz.
Życzymy miłego.
Marek.
Marek?
Znaczy, ja będę wami się interesował.
I miłego.
W wolnej chwili coś tam kupimy, coś do jedzenia.
My nie Janek.
Generalnie, nie macie co robić, zawsze przed kamerą musicie wystąpić. Ktoś będzie oglądał
Dobrze,
Najczęściej my
i jak będzie tu, to i też macie z tego.
oczywiście.
to my za jedzenie.
Oczywiście. Marek.
Na razie.